Dziś wszystkie mamy, mamusie, mamuśki obchodzą swoje święto. Z tej okazji zapytaliśmy dzieci, co chcieliby powiedzieć swoim ukochanym mamom za naszym pośrednictwem.
A kim jest dla Was mama?
Osobą najważniejszą w życiu, taką osobą, na której zawsze mogę polegać. No i bardzo.
Kochasz bardzo?
Taka przyjaciółka. Wszystko można powiedzieć. Chciałybyśmy życzyć naszym mamom zdrowia, szczęścia, sukcesów w pracy i wszystkiego, czego najlepsze.
My byśmy chciały swoim mamom życzyć dużo zdrowia, cierpliwości do nas.
Szczęścia i uśmiechu i ogólnie wszystkiego, co najlepsze.
Jak dużego loda musiałybyście kupić swoim mamom, żeby wyrazić swoją miłość?
Oj, bardzo, <laughs> bardzo dużego.
Bardzo dużego. Tyle, co dla nas robią, to naprawdę.
Kim jest dla Was mama?
Wszystkim. Wszystkim tak naprawdę. I przyjaciółką, można powiedzieć, bo mama we wszystkim pomaga i doradzić potrafi. No, tak Tak.
Przytulić się jest Tak.
Chcę jej życzyć wszystkiego najlepszego w dniu dzisiejszym, spełnienia jej jeszcze marzeń, żeby jeszcze cieszyła się życiem, no i cieszyła się nami i wnukami.
Mamusiu, życzę Ci wszystkiego, co najlepsze w tym dniu, samych radości i pociechy z dzieci oczywiście. Wszystkiego, co najlepsze.
Z okazji zbliżającego się Dnia Mamy, a właściwie z okazji dzisiejszego Dnia Mamy, chciałam złożyć mojej mamie, która jest najwspanialsza, najukochańsza, jedyna, najlepsza na świecie, dużo, dużo zdrówka, mamusiu ci życzę, spełnienia wszystkich marzeń, zadowolenie z dzieci i żebyś zawsze była uśmiechnięta, tak jak jesteś i abyś się nie zmieniała. Wszystkiego najlepszego, kochana mamusiu. Pozdrawiam i przesyłam buziaczki.
Hej mama, wszystkiego najlepszego.
Droga mamo, <laughs> z okazji dzisiejszego święta chciałabym Ci życzyć wszystkiego najlepszego. Zdrowia, szczęścia, żeby nam się lepiej układało w rodzinie, żebyś ogólnie była szczęśliwa.
I siostra się dołącza.
I dużo radości i wszystkiego najlepszego.
Kochana mamo, bardzo Ci dziękuję za to, że nauczyłaś mnie żyć, kochać, za to, że nauczyłaś mnie pasji do jedzenia i do bycia wdzięcznym dla innych ludzi, traktowaniem ich jak siebie samego. Bardzo Ci dziękuję, mamo, i bardzo Ciebie kocham.
Najlepszego, spełnienia wszystkich marzeń, no i nie wiem, każda mama jest inna, więc każdy powinien wiedzieć, co życzyć najlepszego swojej mamie. Tak. Dla mojej, żeby spełniała swoje marzenia.
Bardzo dużo zdrowia, żeby mamie się dobrze układało życie, żeby się jak najmniej denerwowała.
Pewnie na Was. A ty czego życzysz?
Tego samego.
Kochasz mamusię?
Tak.
Super, dzięki.
Ślę pozdrowienia dla wszystkich mam, swoją mamę bardzo ją kocham. <laughs> Pozdrawiam wszystkie mamy, tutaj ślę wszystko rymem. Teraz idę, wypiję, zobaczę, zrobię piwo i skończy się dymem. <laughs>
Szczęścia, zdrowia, No i wszystkiego najlepszego.
Droga mamo, życzę Ci wszystkiego najlepszego z okazji Twojego święta.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności i wszystkiego najlepszego.
Chciałbym swojej mamie złożyć wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, żeby zawsze była uśmiechnięta. No i żeby było fajnie.
Kochasz mamę bardzo?
Tak, bardzo kocham swoją mamusię.
Super.
A ja chciałem też powiedzieć to, co mój kolega i żeby żyła jak najdłużej.
Wszystkiego najlepszego, mamusiu, w dniu Twojego święta.
Mamo, życzę Ci pociechy ze mnie i z wszystkiego. No Bardzo.
Kochasz mamę? Kim jest dla ciebie mama?
No jest wszystkim, no czym może być? Wszystkim jest.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, pociechy z dzieci i spełnienia marzeń.
My również przyłączamy się do tych ciepłych życzeń i składamy wszystkim mamom wiele serdeczności. Dziękujemy Wam, że po prostu jesteście.